Dzień dobry Państwu. Dzisiaj właśnie za Remą Mistrzostwa Świata w łowieniu śledzi i makreli. Na razie Azjaci są i Europejczycy. Polska, Wietnam. Zaraz przyjdzie silny punkt naszej drużyny młodzieżowy, mistrz Norwegii, reprezentant Polski Piotr Dulski i jego tata, który jest w kadrze, ponieważ jest brak zawodników w kadrze, dlatego jest w kadrze, no bo jest czterech zawodników, pięciu potrzebnych jest do kadry. Tam jeszcze pretendent do tytułu na, na rezerwowy, rezerwowy nasz zawodnik Roman, ale on jest już senior plus, sześćdziesiąt plus. I tutaj, proszę Państwa, reprezentacja Wietnamu się rozwija. Jiang Ji-jung, Nwang Gong Kwang Kwang Kwang. A tutaj, proszę Państwa, czempion też w okularach stoi, Brian Brown Fang Fang Hong Hong Hong. A tutaj też jest drugi jego kolega, wicemistrz Azji z tego roku, Hong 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 Hong. A tutaj najlepszy czempion reprezentacji Polski, lider Mirosław Frontczak. Proszę Państwa, tutaj trzeci zawodnik ubiegłorocznych mistrzostw świata w łowieniu śledzia Tomasz Leśniak. Brawo.